Myślałem, że to tylko 4K musi być. To by było zbyt proste, Eko. Jakby to było tylko i wyłącznie 4K, to ja bym kogoś stunelował albo coś. Czy ja za każdym razem będę dostawał pod adept Hadona? Ja sobie zrobię portal tutaj, bo why not? Tylko problem jest taki, że ja nie mam, że... What are you doing here, Bill? Problem jest taki, że ja nie mam żadnych perków pod aury. Co prawda surge na demo jest zajebisty. Ale... Wojownik Dead Harda, dzień dobry. Bill chciał się przytulić, no to teraz go przytulę na ramieniu. Hej, można? Nie. <laughs> Adept na Nemezisie przez Litala jest super? Tak. Typa nie odwiedzałem, że tak to ujmę. To ja odwiedzę typa. Gigawąs, <laughs> dziękuję bardzo. O, dobry timing. Ale gdzie jest osoba, która cię ściągnęła, mój drogi? Mój drogi, gdzie jest osoba, która cię ściągnęła? Ja bym chciał tę osobę, bardzo. Pięknie gen lecą. To w domu ma szafkę w takim miejscu? Nie wiem. No, dajcie mi przejść. Szkoda, że nie ma jakiegoś spisu komend. Dobra. Wykrzyknik commands. I tam masz spis komend. Dobra, chodźmy za nią. A, za krótko. Gdzie? Where? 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 Here. Ale na ryj wyłapał. Ta. Wykrzyknik commands przez 2M. Jak mogłeś tego biednego króliczka tak bić? No po prostu. Siemanczko Szkieletor, witam serdecznie. Dobra, dalej nie wiem gdzie, co, jak i dlaczego. Więc zrobimy tak. Przechodzenie przez portale jest też o tyle fajne, że macie undetectable status effect. Co prawda w tym przypadku nie podziałało, ale mamy Fengę. Fajnie by było dorwać Billa. Aczkolwiek tunel to nie jest najlepsze rozwiązanie pod adepta, bo ciężko po prostu zrobić double pipa z tunelem.
O nie, chyba masz OP okno przy piwni. O nie, najgorzej. Adept teraz robisz? Próbuję. Ale jak to tunelowanie nie jest dobre, skamujesz? Nie, tunelowanie jest zajebiste, tylko że problem jest taki, że jak tunelujesz, to możesz nie zrobić adepta. Czy wy zamknęliście sobie 1/3 mapy? Fajne te komendy, dziękuję. Bill! Come here! Come here, Bill! I need you. Gdzie ty biegniesz, typie? No dobra. O, co on robi? Gdzie on pobiegł? Aha, tędy. Dobry Dead Hard. Wojowniku Dead Harda. Jak sprawdzić listę komend? Wykrzyknik commands. Już nieliczne osoby będą miały patch ze Stranger Things. True. Ten build to jakiś... Trochę tak. Na pewno nie jest to pro gamer. What are you doing here? No bez kitu. Co wy wyczyniacie? Okej. Good timing, I guess. Dead Hard. Dead Hard. A ja nie mam unikalnej komendy. A jaką byś chciał mieć, panie Soplu? Daj jej takiego przytulaska z rozbiegu! <laughs> Dobra, postawimy ten portal tam. Kozacka ta lista komend. Dziękuję. Dobra, gen jest skopany z Surge'a.
Widzę, że ktoś już tutaj próbuje uskuteczniać jakieś unhooki. Ale mu średnio to wychodzi. Tędy. Okej. Okej. Dobry. Czemu ziemniak? No bo ja nie lubię wyzywać wulgarnie, więc mówię, że jak Surf zrobił epicko głupią akcję, to mówię na niego ziemniak. No chodź. No chodź. Zróbmy im jakąś presję. Lite? A ty tędy poszłaś. Szprytnie. Dobra. Okej. Z palety. Lubię niszczyć palety demo. Tak dla zabawy, jakbyś miał o mnie zrobić komendę. No to by było pewnie coś w stylu: Ochlar, miły chłopak, ale zakochany w Jill, hehehe. O, scratch marki. No ho, no ho, widzę cię. Do domku, do domku. Nie, nie ma OP okna, panie Wilu. W którą stronę ty żeś pobiegła? Znowu na górę. Zeskoczyła. Dobra. Bry. Prawdę powiedział. No też nie będę w hehe obrażał miłego widza, nie? Dobra, ona w końcu umorła. Ile mamy? 3 haki do końca, 2 geny do końca. Myślę, że to jest do ogrania. A to źle, że zakochany w Jill? Poniekąd tak, bo to jest postać cyfrowa, nie?
Widzę. Widzę Kate'kę. Nie, tędy pobiegła. I tędy. A co ty także wokół budynku na S? No to chodź. Let's go. Bry. Uwielbiam shredy. Są piękne. Nie mam pytań. A słyszałeś określenie... Bo Jezu, Tina, proszę! Mam nadzieję, że nie wydropię żadnego klucza, bo będę bardzo zły. Scratch marki! Sialalalala. A tutaj jest ta druga? Nie. Kurde. Fenga! Dobra. Pytanie, czy jeszcze tę Fengę tam gdzieś znajdę. O, scratch marki? Scratch marki? Nie w tę stronę? I don't know. Ale że ty tak? Że ty teges? No dobra, wydłużmy ten pościg w takim razie. Why not? Już słyszysz. Co robi Mindbreaker? Poczekaj, bo muszę do jakiegoś haka. Mindbreaker, jeśli dobrze kojarzę, powoduje, że jak zaczynasz robić gena i nie skręcisz go do odpowiedniego poziomu, to masz egzosta. Tak mi się wydaje, jeśli dobrze pamiętam. Dobra. Trzeba wyczaić, gdzie jest włas. Mam nadzieję, że Fenga tego nie wie. Bo jak wie, no to tak smuteczek troszkę. O, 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 o! Let's go. No to teraz... Dobra, bramy nie są jakoś mega daleko od siebie, co jest spoko. Mindbreaker powoduje exhaust na 5 sekund w zależności od poziomu, jak kręcisz gena. No.
Pewnie kampi nie da ci? Nie wiem. Znaczy wiem, nie kampi. <laughs> A jednak.